Witam serdecznie wszystkich widzów, słuchaczy, subskrybentów i każdego, kto ewentualnie no wiadomo się, że przez pomyłkę tutaj na ten kanał wejdzie, trochę pobędzie i pójdzie sobie, bo stwierdzi, że te treści nie są dla niego i tak dalej, i tak dalej, więc tym bardziej wszystkich serdecznie żegnamy tych, którzy sobie idą z tego kanału i nie zapraszamy ich wcale, tylko prosimy, aby gdzieś wzięli swojego kota na spacer, na smycz. O, żeby swojego kota wzięli na smycz. Jak mają kota, a jak nie mają, to niech sobie kota kupią, niech sobie psa wezmą na spacer, siku kupę, te sprawy. Niech zobaczą, czy mleko mają na gazie, żeby im się mleko nie wykipiało tam w kuchni lub gdziekolwiek. Niech zobaczą, czy im się ziemniaki gotują, też na gazie. Po prostu niech sobie tam, no, pójdą z tego kanału. Nie zapraszamy nikogo i tak dalej, więc kontynuujemy, załóżmy, dla tych, którzy zostaną. Już mamy tutaj tak począteczek listopada, Halloween właśnie był 2022 i dlatego, o, no, zmiana czasu w tej iluzji było, więc byłoby fajnie się niniejszym chociażby przez chwilkę zastanowić nad kilkoma takimi prostymi tematami, na przykład czemu w nocy jest ciemno, a w dzień jest jasno. No, taka prosta rzecz, o której wszyscy wiemy, ale być może nie ogarniamy tego nawet w połowie albo w całości nie ogarniamy tego. Czemu tak jest, a nie inaczej, że właśnie w nocy jest ciemno, a w dzień jest jasno. Niby takie przeciwieństwa, ale z czym to się wiąże, czym to się je, z czym to jest związane i dlaczego jest tak, a nie inaczej. Więc już szybciutko zaczynam dla moich słuchaczy, którzy chcą ogarnąć w miarę rzeczywistość, przynajmniej w tych aspektach, w których tutaj na tym kanale chciałem się poruszać i Wam tutaj <clears throat> przedstawić. Uważam, że też jest to dość ważne, abyście poznali właśnie tą rzeczywistość tutaj z tego punktu widzenia, który jest prezentowany na tym kanale. Nikt tutaj nikogo nie zaprasza na ten kanał, a być może wręcz przeciwnie. Weźcie swojego kota i teraz zamiast oglądać to idźcie na spacer ze swoim kotem. Lub jak jesteście ze stolicy, Pamiętacie, że wyraz stolica to wcale nie musi być to samo, co wyraz stolica. Przynajmniej to już żeśmy ustalili z moimi słuchaczami. Więc jak nie macie kota, to pójdźcie na Nowogrodzką. Jak tam gdzieś tak w pobliżu ulicy Nowogrodzkiej, w tej stolicy, oczywiście jakiś tam bezpański kot jest, to zaoferujcie temu kotu, że taki bezpieczny spacer w asyście temu kotkowi. Kici, kici, miał, miał, zapewnicie, gdyby co, okej? No dobrze. Więc dzisiaj taki króciutki temat dla Was. Pytanie takie numer 1 dla wszystkich. Taka ciekawostka natury kosmicznej, bym powiedział. Czym się różni parszywa zmiana od jakiejś takiej innej zmiany? No cóż, więc pragnąłbym tutaj coś Wam przekazać w związku z tym. Już sama nazwa wskazuje nam coś. Na przykład parszywa zmiana. Czyli zmiana to co to jest, bo już dawno do szkoły chodziłem z języka polskiego, miałem tam kurcze, jakieś tam czwórki i tak dalej, ale to już było 100 lat temu. Od tamtej pory ciutkę nauczanie języka polskiego w szkołach się, uważam, że się ciutkę zmieniło, więc no może być dużo inaczej. Czyli zmiana to jest co? To jest rzeczownik chyba, tak? Zmiana. A parszywa to raczej byłby przymiotnik. Jaki, jaka, jakie. To byłby przymiotnik. Czyli takie właśnie połączenie dwóch wyrazów, taka niby nazwa własna to może być, albo nazwa korporacyjna i te sprawy. Na przykład parszywa zmiana. Co to może być? Co to oznacza? Z czym to się może Wam kojarzyć? Z czym to się wiąże? Dlaczego jest tak, a nie inaczej? I tak dalej. Więc załóżmy, jest jakaś zmiana. Zmiana może być różna od jakiejś takiej sytuacji, na przykład u Was, na tu i teraz, na przykład na dzisiaj, że załóżmy, dzisiaj to jest dzisiaj, jakaś taka zmiana dzisiejsza może być dla Was w Waszym życiu, w pracy, w życiu prywatnym, czy jak jeździcie autem, to możecie jako kierowca niby skręcić w lewo. O, jest jakiś objazd, tak? Są jakieś roboty drogowe i te sprawy i tam macie do wyboru jakiś objazd. Albo po lewicy będzie skręt zalecany, albo po prawicy, albo nazad. Nazad może tam Każą wam pojechać, albo gdzieś tam do przodu przez kocie łby jakieś i te sprawy, więc zmiana może być różna. Może być, załóżmy, od tej sytuacji, jaka jest w kierunku pozytywnym, czyli na przykład jakaś taka dobra zmiana mogłaby powstać, jak na przykład dzisiaj jest jakaś zmiana, ale ona jeszcze nie jest dobra, to jak załóżmy sytuacja w przestrzeni czy w waszym życiu i tak dalej się zmieni w kierunku jakimś takim pozytywnym, to może być jakaś taka dobra zmiana. No, ale jeśli tam sytuacja by się zmieniła jakoś tak inaczej z tej sytuacji, jaka jest obecnie, na przykład dzisiaj, to ewentualnie ta zmiana mogłaby iść w jakimś takim, no, nieciekawym kierunku, w jakimś takim negatywnym kierunku, w jakimś takim złym kierunku i tak dalej. Więc właśnie w takim przypadku już nie użylibyśmy przymiotnika dobry, dobra, dobre w określeniu do tej zmiany oczywiście. Tylko użylibyśmy na przykład wyrazu parszywy, parszywa, parszywe. To też przymiotnik. Więc tutaj na razie, kochani moi drodzy, na tym kanale ogarniamy, jaka jest różnica, albo taki cykl będę musiał dla Was zrobić właśnie. Znajdź różnicę, o, gdzieś tam na Facebookach czy coś, na pewno tam ludziska różne zagadki tam zadają i te sprawy właśnie. Znajdź tam 5 różnic i tam dwa jakieś takie podobne lub niepodobne rysunki, które tam się różnią szczegółami i tak dalej, więc tam później będzie znajdź 10 różnic, czy jakoś tak. Więc tutaj, kochani, ogarniamy różnicę po prostu, jaka jest pomiędzy parszywą zmianą, a jakąś taką inną zmianą, bo wiadomo, że zmiany, jakie załóżmy mamy w życiu, w naszej rzeczywistości, w kraju, w polityce, w przestrzeni i tak dalej, załóżmy, wcale nie muszą być dobre. Oczywiście na pewno każdy z nas życzyłby sobie, dla nas, dla całego świata, dla naszego miasta, dla naszego kraju, dla naszej społeczności, dla naszej community i tak dalej, aby właśnie wszystkie zmiany były jakieś takie fajne, super fajowe, pozytywne albo dobre. Więc czasami tutaj można będzie użyć wyraz dobry, wtedy załóżmy to określenie byłoby takie: dobra zmiana. Ale załóżmy, jeśli sytuacje po prostu idą w takim kierunku jakimś takim nieciekawym, to załóżmy z tej ewentualnie naszej tutaj przykładowej dobrej zmiany mogłaby się na przykład wytworzyć taka parszywa zmiana. No wiadomo, że Na przykład jeśli byłaby już taka parszywa zmiana, no to po prostu jakoś to ogarnijmy, no, samemu dla siebie. Po prostu, że parszywa zmiana to być może jest to w 90% albo 92% albo 88% czy jakoś tak. Więc parszywa zmiana byłaby przeciwieństwem dobrej zmiany. To chyba samo z siebie wynika i pomału moi wierni słuchacze, widzowie i te sprawy będziecie to ogarniać, że można oczywiście się na tym złapać i to szybko. Na przykład będąc w jakimś takim bantustanie, na takiej czy innej planecie, w takiej czy innej krainie geograficznej, na takiej czy innej planecie, w takim czy innym wszechświecie, kosmosie, uniwersie, Mlecznej Drodze i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz sobie, kochani, wyobraźcie jakąś taką planetę, która jest nie wiadomo jak odległa od Ziemi i załóżmy, że tam jest jakiś taki bantustan, taki czy inny i po prostu tam niby wprowadzono skutecznie parszywą zmianę. Pomyślcie sobie, czy jest to możliwe? Tak, jest to możliwe, aby załóżmy nagle wprowadzić tam jakąś decyzją, postanowieniem, ustawą, rozporządzeniem i tak dalej, i tak dalej. Więc załóżmy, że tam nasi umiłowani przywódcy, serdecznie pozdrawiamy twórców tych różnych określeń internetowych, które używam. Bardzo z góry dziękuję za możliwość, że mogę tutaj korzystać w taki czy inny sposób z tych określeń, które właśnie wybrałem i czasami uznaję, że one są dobre i tutaj właśnie korzystam z tych przykładów. Więc załóżmy, że jest taki bantustan, tam miliony, miliony lat świetlnych oddalony od naszej kulki zwanej Ziemią i tam jakaś, no, taka zmiana jest, przynajmniej przywódcy gdzieś tam w takim czy innym bantustanie chcą po prostu poprawić rzeczywistość, załóżmy, w której są, bo na przykład przedtem rządzili popaprańcy, na przykład. I oni postanowili, że kurczę, tutaj wiecie, rozumiecie, chłopaki, dziewczyny, my tutaj zrobimy po tych popaprańcach jakoś tak posprzątamy i uczynimy tam dobrą zmianę. I tam będziemy klepać w reklamach płatnych, niepłatnych, w telewizorniach, w radiach, w internetach.
Oczywiście załóżmy, że na tej planecie jakieś tam X, Y, Z, że jakieś takie warunki podobne będą, że tam będzie jakaś telewizornia, że jakaś tam prasa będzie, internetowa też, będą jakieś gazety papierowe, internetowe i tak dalej, i tak dalej. Więc załóżmy, że tam jacyś popaprańcy rządzili i potem jakaś taka grupa społeczna na tej planecie oczywiście, która mogłaby być jakoś tak bardziej rozmodlona do jakiegoś tam Boga. Załóżmy, że tych bogów tam byłoby bez liku albo jeszcze więcej, że oni by sobie pomyśleli, kurczę, tutaj musimy tych popaprańców, wiecie, rozumiecie, tutaj pogonić i my sobie tutaj zrobimy, wiecie, rozumiecie, dobrą zmianę. No i tak oni przez miliony razy w tych gazetach i szklanym ekranie mówili, że dobrą zmianę wam tutaj, wiecie, rozumiecie, tam tutaj wprowadzimy, ufojcie nam, ufojcie, dajcie nam tam, nie wiem, 5 kadencji, 7 kadencji, 15 kadencji przy korycie, gdzieś tam na ulicy, która koło PGR-u tam jest. PGR wszyscy znamy, tam krówki, mućki, koniki, no nie wiem, baranki Boże tam w tym PGR-ze mogłyby być, ale wcale by nie musiały być. Więc właśnie, że właśnie w tym PGR-ze tam mają koryto swoje, no te istoty jakieś tam i one właśnie chcą tutaj, wiecie, rozumiecie, taką jakąś dobrą zmianę tutaj, no swoim tam, no, ludom, które zamieszkują takie czy inne krainy geograficzne. Więc właśnie ci przywódcy wokół tego koryta sobie tam ustalili, że oni będą mówić w telewizorni, że dobra zmiana i tak dalej, i miliony, miliony razy będą wtłaczali w ten telewizor ten przekaz medialny, propagandowy i tak dalej, że my tutaj, wiecie, rozumiecie, my tutaj dobrą zmianę, jakąś taką dobrą i tutaj ufojcie, wierzcie nam, podążajcie za nami, oddajcie nam swój głos wyborczy i te sprawy. No ale załóżmy, że nam po tam 4 kadencjach, tak, po tych załóżmy 15 latach ziemskich albo nieziemskich na tej planecie, czas może po prostu inaczej tam biegnąć i te sprawy. Ale tam troszeczkę tubylcy na tamtej planecie oczywiście już powoli, kurczę, się tam kapują coś, o co chodzi, co w trawie piszczy i te sprawy zaczynają sami myśleć, że tam jakąś zarazę mieli międzygalaktyczną i że ta zaraza na przykład objęła jednego dnia całą galaktykę, na przykład ta zaraza jakaś.
I pomału tam tubylcy widzą, że ktoś ich dyma pewną część odwłoka na przykład. I tak się patrzą, czy to prawda, czy nieprawda, tam jakieś, nie wiem, preparaty jakieś takie zdrowotne albo około zdrowotne, ta parszywa, znaczy nie dobra, jeszcze dobra zmiana tam kazała im brać, żeby tam uchronić tych tubylców na takiej czy innej planecie, w tym kosmosie, który ma tam miliardy, miliardy gwiazdek choinkowych, bombek choinkowych, ten wszechświat może mieć i tak dalej. Więc tam tubylcy się zaczęli pomału burzyć, że kurczę, gdzie, jakie bakterie? My jesteśmy zdrowi i żadnych tam preparatów nie wiadomo jakich, no my tutaj no, nie chcemy i te sprawy. No to po prostu tak się, no jakoś tak, no pomału ci tubylcy zdrowi oczywiście, zaczynają kumać pomału czacze. No jak, no to wy tutaj jakąś dobrą zmianę, wam tutaj towarzysze chcieliście tutaj nam narzucić na łeb, na szyję dobrą zmianę, się, że jakaś taka parszywa zmiana się zrobiła, a na początku niby miała być dobra. Przynajmniej tak mówiono w telewizorni na tej planecie, że my tutaj wam wiecie, rozumiecie, towarzysze, towarzyszki, łobywatele, płatnicy, haraczy, mandacików, to jak kierowcy byliby jakieś takie mandaciki, sweet focie z fotoradarów, haracze, janosikowe, nowe podatki, co tam jeszcze można na tej planecie mitycznej, tam, no te, podatki katastralne, tam można coś tam jeszcze dymać tubylców, no nowymi haraczami, o, że tam kierowcy, płatnicy tam składek do jakichś tam ZUS-ów, nie ZUS-ów, co tam jeszcze ci tubylcy mogliby mieć tam jakieś, oni by mogli mieć te jakieś waty, sraty, czaty, no, że jakieś takie, no nie wiem, nie, waty to na waciki, tak? Że na waciki te waty, no ich tam opodatkowują ci, co są przy korycie w tym PGR-ze oczywiście. Dobrze. Więc ci, co jeszcze mają mózg i zaczynają właśnie kumać, że ta zmiana na początku, jak popaprańców pogoniono od okolic przy tym PGR-ze przy korycie, to ich następcy, oni załóżmy tylko mówili, że oni chcą tam ogarnąć tutaj, wiecie, rozumiecie towarzysze, że oni tutaj wam tam chcieli jakąś dobrą zmianę i te sprawy. Nie, po prostu ewentualnie to mogłoby być tam gdzieś w 80% kłamstwo od początku do końca. Bo załóżmy ci następcy po tych popaprańcach wcale nie chcieli wam jakiejś takiej dobrej zmiany narzucić. Oni załóżmy wiedzieli, że to będzie parszywa zmiana, ale ewentualnie musieli mówić, Z tych ekranów telewizorni, który tam w każdym swoim szałasie miałby jakąś taką telewizornię i ci tam tubylcy na tej planecie mogliby wierzyć właśnie, że tutaj, wiecie, rozumiecie, jakiś ojciec narodu, naczelnik Bantustanu i te sprawy. Wiecie, rozumiecie, że tutaj wam tutaj dobrą zmianę tu jakąś wam chce wam nieba uchylić i te sprawy. Więc kochani, po prostu no taki scenariusz po prostu fałszywy lub fałszerski mógł być planowany, ale wiecie co? Ale to przeszło. Więc w tym modelowym przypadku tubylcy na tamtej planecie XYZ, na przykład, weźmy sobie tą nazwę, oni kurczę kupili tą narrację, tą wersję wydarzeń i uwierzyli, że tutaj będzie dobra zmiana, ale załóżmy kroczek po kroczku, z miesiąca na miesiąc, dzień po dniu, godzina po godzinie. Po prostu gdyby tak to wszystko analizował, szczególnie z długopisem w ręku i by wszystkie posunięcia tej parszywej zmiany od początku do końca notował, to po prostu od razu być może byłoby wiadomo, że sytuacja po prostu oczywiście, że idzie w kierunku jakiejś zmiany, ale ta zmiana idzie w kierunku negatywnym, jakimś takim, ale nigdy nie w kierunku pozytywnym. I załóżmy wiadomo, jeśli jest kierunek negatywny, to nie może prowadzić do pozytywnych rzeczy, czyli załóżmy tej jakiejś takiej zmiany nigdy nie będzie można nazwać, że to jest jakaś taka zmiana dobra, pozytywna, tylko po prostu, że to będzie raczej na jakoś 89% po prostu, że to będzie jakaś taka zmiana parszywa. No więc moi szacowni widzowie i tak dalej, mam nadzieję, że w miarę jakoś tutaj w tym takim szczególnym programie halloweenowym jakoś w miarę sprawnie tutaj łopatologicznie, prostym językiem, bez zespołu Tourette'a, bo nie używałem żadnych słów takich jakichś, które w języku takiej jakiejś średniej polszczyzny się nie mieszczą, więc brzydkich słów tutaj nie używałem. Jakoś pomogłem wam ogarnąć, że to była ściema, że żadnej zmiany dobrej nie było, ale to była parszywa zmiana od początku do końca, ale po prostu miliony razy codziennie część istot, które zamieszkują tą planetę, z telewizorni dowiadywały się, że to ma być jakaś taka świetlana przyszłość, dobra zmiana, że miała być i te sprawy. A się okazało, moi wierni słuchacze tego kanału, że ta zmiana to jakaś taka po prostu parszywa jest, krótka piłka, że to jest parszywa zmiana na tej naszej modelowej planecie, gdzie tam Większość wyborców na tej planecie mogłyby stanowić jakieś takie super rozmodlone istoty do jakiegoś takiego super boga, jednego tam z 15 tysięcy na tej planecie bogów, więc właśnie wielbiciele jakiegoś jednego boga, jednego z wielu, z wielu tysięcy bogów, wybrali jakąś taką parszywą zmianę do władzy, która nigdy dobra nie była. I tak poprzez tam 15 kadencji ta parszywa zmiana tam sprawuje władzę w takim czy innym bantustanie, ale załóżmy już coraz więcej duszyczek i owieczek bożych, kurczę, rozpoznaje, że to wielka ściema, ustawka i te sprawy. Wiecie, rozumiecie, towarzysze und towarzyszki, ok? Mam nadzieję, że to będzie zjadliwe sobie. Zobaczcie to 2-3 razy z otwartością umysłu, a zobaczycie, że no parszywa zmiana to jest parszywa zmiana, czyli rób ta, co wcale nie chce ta. Znaczy, no ta parszywa zmiana to załóżmy ewentualnie może stosować taktykę właśnie rób ta, co chce ta, ale załóżmy dla owieczek bożych, które muszą wykonywać te wszystkie tam zachcianki tej parszywej zmiany, się okazuje, że to jest no rób ta, co nie chce ta, czyli zamordyzm, przymus, użycie środków przymusu bezpośredniego, siły fizycznej, pałowanie, używanie broni gładkolufowej, pałek teleskopowych, gazów, gazy bojowe i nie tylko na różnych, przecież tam no, ci, którzy załóżmy tam ogarniają sprawę, to tam wiadomo, że milicjanci obywatelscy na tej planecie, to tam kobiety pałami tłukli. Jeśli tam oczywiście są kobiety, bo mogą być, a może nie być kobiet, że tam pałami teleskopowymi te kobiety tłukli i załóżmy czasami ręce łamali na demonstracjach kobietom. Jeśli oczywiście tamte kobiety uczestniczyły w różnych takich masowych sprzeciwach przeciwko parszywej zmianie w takiej czy innej stolicy, na jakiejś takiej planecie, być może podobnej do Ziemi, oddalonej o nie wiadomo ile milionów lat ziemskich od Ziemi. No. Więc no, co robi parszywa zmiana? No, bije kobiety pałami, strzela skutecznie do owieczek bożych, skutecznie, no, ze skutkiem śmiertelnym, bo to się dzieje. No i tak dalej, i tak dalej. Więc no, może to być obraz parszywej zmiany, która dobrą raczej nigdy nie była albo nie w tym wcieleniu. Dobrze, dzięki, dużo zdrówka życzę. Trzymajcie się cieplutko, moi dzielni słuchacze i tak dalej. Już muszę, J23 kończę nadawanie, bo już akurat muszę się ewakuować, wiadomo. Siemaneczko, pozdrawiam.